Cześć, nazywam się Ania Cieślak, jestem aktorką. Mieszkam i pracuję w Warszawie. Chciałam Wam dzisiaj pokazać moje miasto i kilka pięknych miejsc, które warto odwiedzić, będąc w stolicy. Zapraszam Was serdecznie. Poranne bieganie było, kawa była, jazda w korku rano była. O 10 zaczynamy próbę. Zabieram Was teraz do Teatru Kwadrat. Teatr, w którym gramy komedię. Tutaj gramy dwa przedstawienia, na które bardzo Was zapraszam. Ciotka Karola oraz Okno na Parlament. Przyjdźcie, zobaczcie, jest naprawdę wesoło. No dobra, to co? Biegniemy dalej. Moi drodzy, jesteśmy teraz przed Pałacem Kultury. Tutaj znajduje się kolejny teatr, do którego bardzo serdecznie Was zapraszam. Teatr Szóste Piętro. To jest pierwszy teatr, w którym zagrałam po ukończeniu Szkoły Teatralnej w Krakowie i Michał Żebrowski zaprosił mnie do pracy w Teatrze Warszawskim. To jest mój ukochany teatr i chodźcie, zobaczymy, co gramy w wakacje. To właśnie ja. Jesteśmy w bardzo magicznym miejscu. To jest studio dubbingowe. To właśnie tutaj aktorzy podkładają głosy do różnych postaci. Bo nie wiem, czy wiecie, ale aktorzy nie tylko grają w teatrze i w telewizji, również dubbingują.